Widzowie, no i wróciłem, zapraszam was na drugi odcinek, co było, co jest, także lećcie za mną zobaczyć. Widzowie, tutaj teraz będzie Muzeum Templariuszy, a kiedyś było tutaj więzienie, także no, lecimy dalej. Taka ciekawostka, widzowie, na ten budynek, tak dokładnie na ten, na ten budyneczek, kiedyś się mówiło ratusz, dzisiaj się mówi Urząd Miasta, no i tyle, no. Tam nawet tabliczka jest taka poświęcona temu, więc yy, to, to tyle można o tym powiedzieć. On jest różowy, kiedyś był chyba zielony, także no, lecimy dalej. Widzowie, pamiętacie jak w tamtym odcinku gadaliśmy na temat rynku, to w tym odcinku pokażę wam szczegółowo, bo tam dużo rzeczy było i już nie miałem po prostu czasu o wszystkim powiedzieć, także no, lecimy zobaczyć rynek. No to widzowie, tutaj był kiedyś pomnik żołnierzy rosyjskich, a dokładnie tutaj był ten pomnik. Tutaj mieli swoje jakby miejsce, a teraz jest inny. No i idziemy dalej jakby tak, nie? I kurde, zaraz wam pokażę, co tam dalej jest, bo tam jest ciekawiej. Tego się mogliście nie spodziewać. W miejsce tego pomnika żołnierzy rosyjskich, o którym wcześniej wspominałem, to postawiono ten pomnik. No i tyle, on sobie tak wygląda, o i tyle jest. Taki pomniczek i kurde. No i tak, i tak kurde, jak sobie podejdzie do niego, to jest taki mniejszy jak tamten, tamten był taki bardziej, też sam możecie wygooglować, był taki bardziej masywny, większy. No i tyle, no i lecimy dalej. Tu widzowie, gdzie teraz pokazuję gdzieś palcem, w tamtym miejscu, w tamtym, o gdzieś mniej więcej tam. Był globus kiedyś, tak, tam był globus. Na starych zdjęciach sobie możecie wygooglować, zobaczyć, jest, tam był globus, a teraz tam jest, no, ławeczki jakieś, kurde, dziwne rzeczy, jakieś, o, takie wygibasy. Można sobie zobaczyć jakieś tam ogniska. I tak teraz nie chcę mi się tego pokazywać. Także no, możecie sobie zobaczyć i tyle. Widzowie, tutaj kiedyś był sklep A G D, niestety tu już nic nie ma. Właściciel ma problem z wynajmem tego, już długo to stoi puste. No i generalnie takie pustostanów jest dużo w Opatowie, także lecimy dalej. Tutaj jest obok kolejny, zaraz pójdziemy, wam pokażę. Tutaj kiedyś był sklep, niestety już go nie ma. Niestety nikt znowu też nie otworzył, stoi to puste, więc tak, tak jak kolejne rzeczy, zaraz wam pokażę. Bo jeszcze obok tu jest parę innych, także no lecimy dalej. Widzowie, tam kiedyś był gabinet zajmujący się pobieraniem krwi. Niestety już go nie ma. Mówię niestety, bo tutaj też była druga rzecz, która zniknęła. Bo dużo rzeczy znika, dlatego też mówię niestety. Nie bliżej do mikrofonu, bo kurde tutaj jest taki ruch, że to cholerstwo nie słychać nic. I tutaj kiedyś był jeszcze fryzjer obok.
Widzowie, teraz wam pokażę dokładnie. Tu się znajdował fryzjer, tam się chodziło. A tu się znajdowała gabinet pobierania krwi, klinika pobierania krwi, jak to woli. Jak zwał, tak zwał. I lecimy dalej. Widzowie, tutaj kiedyś znajdował się kebab, niestety tu już nic nie ma. Od dłuższego czasu nikt nic nie otworzył, kolejny pustostan, zamknęli go. Już od dłuższego czasu jest zamknięty, także to sobie obejrzę całkowicie. I nie ma, lecimy dalej. Widzowie, kolejny pustostan. Żółciek. Tym razem ikona przechodzenia tutaj po różne rzeczy. I generalnie pusty i kurde od ponad dwóch lat już niestety nikt nie chce tego wynająć. Więc słabe, kolejny pustostan leży i kwiczy. A kiedyś to był bardzo fajny sklepik. Niestety już go nie ma. Lecimy dalej. Widzowie, tutaj się znajduje promenada, a kiedyś tu się znajdowało laboratorium. Tak dokładnie, laboratorium, ale nie takie jakieś nuklearne albo jakieś, tylko takie zwykłe, takie do badań, takich zwykłych lekarskich albo coś takiego, jakichś ludzi, no po prostu takie zwykłe do lekarza. I tyle, nie żeby jakieś tam spekulacje w komentarzach albo coś. Nie, takich rzeczy nie ma, więc dobra, lecimy dalej. Na miejscu laboratorium też powstało Dino, tam dalej. Zaraz przejdziemy, zobaczymy. Także no. Kolos jest niesamowity, zawsze budzi we mnie jakiś taki podziw, kurde, pojedynczy taki sklep. A to chyba Biedronka nie jest tak wielgachna, ani Lidl, nie wiem. Może jakieś to złudzenie, ale jakieś takie tworzą długie te sklepy, takie Dino, to Dino zawsze tak jest, kurde. Lecimy dalej. Widzowie, tutaj gdzie kiedyś chodziłem do szkoły, zrobili nowe boisko. Tak dokładnie, akurat jak skończyłem szkołę, to chwilę później zrobili boisko. Zawsze jest ten stereotyp, że jak to chodzisz, to wszystko robią, a jak przychodzisz, nie ma nic, kurde. Ten stereotyp zawsze tak działa, kurde. No nieważne, po prostu lecimy dalej. Widzowie, w tym miejscu znajdowała się kiedyś legendarna Femina. Dziś znajduje się tutaj Top Market i Publima. Razem we współpracy mają sklep, no i tyle po prostu. I lecimy dalej, bo tutaj, no tyle, że on jest trochę większy. Kiedyś Femina była dużo, dużo mniejsza i bez tego paczkomatu. Ale paczkomat osobno jest oczywiście, no ale no, dużo mniejsza i bez remontu. Tutaj kiedyś była trawa, po prostu góreczka z trawą i tyle. Także no, w tym miejscu gdzieś, o, tutaj, gdzieś tutaj, tutaj.
O, tutaj się aż dotąd. Było dotąd bez tego wjazdu na magazyn. Także no. Lecimy dalej. Widzowie, kiedyś tu był kebab, a teraz jest adwokat i komornik. A na dole tutaj się ten kebab też przeniósł. Także ten tam na dół się przeniósł. I tyle. I później zniknął. Jeszcze był drugi kebab tutaj. Tutaj był też właśnie po tym kebabie. Teraz jest adwokat. No i lecimy dalej, no bo z tego to tyle. Widzowie, tutaj się kiedyś znajdował sklep Pewex, tak, dokładnie taki Pewex, taki sklep był kiedyś. A później mięsny, a teraz nic się tu nie znajduje. Kolejny pustostan na naszym mieście. Także tam, no kolejne miejsce takie puste. Po Peweksie mięsnym nikt tu nic nie otwierał, więc no. Kolejne miejsce taki, taka checklista, o. Taki dodatkowa misja, taka, o. Także lecimy dalej. Taka mnie widzowie naszła myśl a propos tych side questów, tych właśnie takich, takich checkpointów, takich list, takich właśnie, takich malutkich miejsc, które zniknęły, już ich nie ma. Takie jeszcze jedno miejsce, wiem, że jest już tego dużo, ale zajdziemy tam, myślę, że to będzie to już takie ostatnie miejsce i tam zakończymy, bo mówię, takich właśnie checkpointów jest dość sporo. Widzowie, tutaj kiedyś był kiosk, a teraz robią chodniczek i kostkę brukową i nowe schody. Także to tyle. Dosłownie pustostan, nie ma nic. I także ten, także taka ironia nosu, po prostu dosłownie, że żadnych ścian, nic. Zamiast kiosku pustka i kostka. I tak. I lecimy dalej. Widzowie, tutaj kiedyś był sklep chemiczny, dokładnie tutaj był, a teraz jest kebab, słynny kebabik. Każdy po tego zna, znaczy się. I ten. I tyle, no i lecimy dalej po, po chemicznym. Dobra widzowie, dotarliśmy do końca, no i to tyle chyba, nic już więcej nie ma. W naszym mieście już kochanym nic. To jest ostatni Los Opatos, nie byłem w stanie nic wycisnąć więcej, więc no, to tyle, kończymy. No i co ja mam wam powie- mogę powiedzieć, siema.